Ryby. Co mamy w horoskopie dla ryb? Przeprowadzka jest napisana. Zapewne czekają Cię zaskakujące zmiany w domu i rodzinie. Możliwa przeprowadzka, zmiana modelu życia, praca związana z wyjazdami. To na przestrzeni siedmiu najbliższych lat, moje drogie rybki. Z Uranem przyjdzie do Ciebie mentalna wolność. Masz szansę poczuć, bardzo, poczuć się bardzo niezależną osobą. A co w lipcu? A co w lipcu? Czekajcie, bo karty mi się... Mm, dobra. Hmm. No dobrze, drogie rybki, a jeszcze, jeszcze zdrowie na szybko. A w zdrowiu musicie uważać. To jest pierwszy, pierwszy raz ta karta wyszła. Moje kochane, moi kochani, mamy kartę Bad Health, czyli złego zdrowia, słabego zdrowia. To jest karta choroby, który, która ona jest przypisana, jest sygnifikatorem choroby w talii Kippera. To z jednej strony, ale z drugiej ona może nam pokazywać taką chorobę, która szybko minie, więc jakieś takie przeziębienie albo też chwilową słabość, niedospanie bardzo często, przepracowanie, więc jeżeli będziecie się, po prostu będziecie się słabiej czuć, albo możecie się słabiej czuć w lipcu, zwróćcie uwagę na swoje zdrowie, kochane ryby. To jest takie, z tego co patrzę w te inne karty, ta karta Was um, zachęca do tego, żeby więcej odpoczywać i żeby zadbać o swoje zdrowie, aby się po prostu nie rozłożyć, tak, w wakacje, nie rozchorować. Okej. Okay. Pracy, moi drogie. Oj, chyba będziecie troszkę uciekać od pracy w miesiącu lipcu. Mamy karty złodzieja, mamy karty kochanków, więc z jednej strony możecie uciekać od, od obowiązków zawodowych, moje drogie, ale z drugiej, z drugiej to, co będziecie robić lub to, w co włożycie serce, kochane ryby, może niekoniecznie być tym, czego oczekiwałyście. Także na to trzeba zwrócić uwagę, jeśli chodzi o życie zawodowe. Jest tak, albo z czegoś zrezygnujecie, albo będziecie uciekać od pracy. Ja pamiętam też kiedyś wylosowałam kartę złodzieja dla, dla siebie czy dla kogoś innego i ta karta pokazała mi e, chyba nawet tego dnia, że do pracy nie poszłam. Więc e, tak może być. E, albo po prostu